Polska branża projektowa naprawdę ma w tej chwili swój złoty czas. Kiedyś mówiliśmy, że złote lata polskiej sceny projektowej to były lata 60. XX wieku. Okazuje się, że nic bardziej mylnego. Tak naprawdę dopiero teraz doczekaliśmy się rozwoju polskiego wzornictwa, polskiego designu, bo wreszcie spotkały się dwie potrzeby. Potrzeby projektantów i producentów. Rynek ma wreszcie takich projektantów, którzy są w stanie rozwiązać konkretne problemy i zaspokoić konkretne potrzeby. A projektanci są doskonale wykształceni, empatyczni, rozumiejący, no i świetnie pracujący. Także te potrzeby wreszcie się spotkały i naprawdę to jest ten złoty czas polskiego wzornictwa, polskiego designu. Oczywiście należy wymienić kilka nazwisk w tym kontekście. Bez wątpienia ja uważam, że królową polskiego designu jest Maja Ganszyniec, osoba doskonale wykształcona, ale z bardzo mocnymi śląskimi korzeniami. Także jest to Ślązaczka, która swoją karierę zaczynała w Mediolanie, potem kontynuowała ją w Londynie, by wreszcie osiąść w Warszawie. Ale nie przeszkadza jej to tworzyć na cały świat dla międzynarodowych marek i dla polskiego wzornictwa. Bardzo dobre są duety projektowe. To jest coś niesamowitego, że w tej chwili jakby pary na życie stają się też parami w kreacji. To jest Grynasz Studio, to jest Cowboy Pydo, to jest Swallow's Tail Furniture, to jest Nudo Studio, to jest para polsko-włoska, która mieszka pod Warszawą i projektuje w takim stylu slow design. U nich nic nie dzieje się szybko, ale wszystko za to jest perfekcyjnie dopasowane. To są wreszcie studia projektowe, które rozwiązują problemy takiego przemysłu, takiego naprawdę poważnego przemysłu. Na przykład Husarska Studio. Tam bardzo dużo pracuje się nad rzeczami technicznymi. W tym studio powstają projekty rozmaitych urządzeń medycznych na przykład. I one muszą być bardzo funkcjonalne, doskonale zaprojektowane, funkcjonalne, ale to studio dba też o to, żeby te rzeczy były piękne. W związku z tym to jest taki idealny splot po prostu technologii, możliwości oraz realizacji.